Dzień dobry, w salonie Janusz Palikot, przewodniczący Ruchu Palikota. Witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam.
Wybiera się pan do namiotowego miasteczka związkowców przed Sejmem?
Wczoraj była tam Anna Grodzka, przedstawiła nasz projekt wielkiej nowelizacji prawa pracy.
A dlaczego Anna Grodzka, a nie pan?
90. Chcemy nawiązać dialog, a ponieważ
A z panem by związkowcy rozmawiać nie chcieli?
wielokrotnie przewodniczący Duda się wypowiadał w tej sprawie krytycznie. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo przedstawione przez nas propozycje rozwiązań dotyczące prawa pracy wychodzą naprzeciw ich postulatom sprzed roku.
To może podpowiem, dlaczego przewodniczący Duda jest tak sceptyczny, bo Anna Grodzka, z tego co pamiętam, nie głosowała za podniesieniem wieku emerytalnego, a pan i owszem, a to związkowcom się pewnie nie podoba.
Likwidujemy umowy śmieciowe. No dobrze, ale co oni zaproponowali? Minął rok czasu od tamtych protestów w sprawie 67, w sprawie umów śmieciowych czy różnych innych postulatów. Wszystkie partie wówczas obiecywały, i SLD, i PiS, i związki zawodowe, że przygotowują odpowiednie zmiany w przepisach, a tymczasem tylko Ruch Palikota przedstawił wielką nowelizację, największą od 30 lat, 90 zmian, w tym likwidacja umów śmieciowych. Jeżeli ktoś nie chce dyskutować, mając na stole projekt, o który się domagał czy upominał, którego się domagał czy upominał się rok temu, no to są jakieś uprzedzenia. No jak ktoś ma uprzedzenia, to niech się nie zajmuje polityką, bo polityka to dialog. Rządu nie obala się na ulicach, rząd się wybiera w demokratycznych wyborach. Związki zawodowe mają prawo protestować, ale muszą się wykazać jakąś zdolnością do negocjacji, do jakiegoś dialogu.
Czyli nie popiera pan tego protestu związkowców?
Nie, prawo każdy ma do protestowania, to jest esencja demokracji. Bardzo mi się nie podobają wypowiedzi polityków Platformy, którzy tworzą taką atmosferę, jakby to było nie w porządku, że oni protestują. Tak samo propozycje prezydenta Komorowskiego ograniczające prawo do zgromadzeń, czy zniechęcanie do wzięcia udziału w referendum warszawskim. To są wszystko niedemokratyczne i niedobre praktyki ze strony koalicji rządzącej, więc oni prawo mają, tylko z czym przyszli? No, niech mi pan powie, o co chodzi w tym proteście, bo jeżeli chodzi o prawo pracy i umowy śmieciowe, to jest projekt, więc rozmawiajmy.
To rozmawiajmy o pana projekcie. To jest tak, że jak się czyta ten projekt, można odnieść wrażenie, że Ruch Palikota chce trochę piaskiem w oczy związkowcom sypnąć. Nie jest tak?
Nie, dlatego, że wie pan co, my po pierwsze już powiem jeszcze raz, te propracownicze rozwiązania, a więc umowa na czas określony, za drugim razem już jest umową na czas nieokreślony, niekaralność pracownika przed sądem, który się przyzna, że był zatrudniony na czarno, i szereg innych rozwiązań, które związki proponowały, umocnienie prawa do strajku, bo dzisiaj w dzisiejszych przepisach strajk w obronie Anny Walentynowicz byłby nielegalny, bo nie ma dzisiaj zgody na to w przepisach, żeby strajkował zakład w obronie pojedynczego pracownika. Więc szereg rozwiązań, na które związki zawodowe czekały, ale też są patologie w funkcjonowaniu związków.
No bo z jednej strony dajecie ten szereg rozwiązań, o którym pan mówi, jako marchewkę, no ale jest też kij, panie przewodniczący, bo ograniczenie prawa do etatu związkowego w przypadku każdej osoby tylko do połowy jej czasu pracy.
Czy to nie jest prawidłowe? Czy liderzy związkowi powinni być kompletnie oderwani od zakładów pracy, z których się wywodzą i po iluś tam kadencjach w ogóle już nie rozumieć świata robotniczego i jego prawdziwych wyzwań? To jest jakaś patologia. Podobnie brak kadencyjności. No, uważa pan, że jest w porządku, że ktoś przez 20 lat jest szefem związku zawodowego? To wszystko alienuje te związki zawodowe do protestów czysto politycznych i do gry politycznej, którą obserwujemy. Bo ja mam wrażenie, a propos tych wczorajszych protestów, że ani strona związkowa nie jest de facto zainteresowana dialogiem, bo nie ma konkretnych propozycji, ani strona oczywiście rządowa, która udaje, że się oburza, a w gruncie rzeczy jej to odpowiada, że nie ma tak naprawdę dialogu.
I Ruch Palikota wpisuje sprawę kadencyjności do swojego projektu zmiany prawa pracy i pisze, że sprawowanie funkcji związkowej miałoby się odbywać maksymalnie 2 kadencje albo 10 lat z rzędu. Rozmawiał pan wczoraj z przewodniczącym Broniarzem, jeśli dobrze kojarzę.
Nie doszło do tego spotkania. On odwołał to spotkanie z
Być może przeczytał ten projekt i mu się nie spodobało.
propozycją, żeby nie instrumentalizować tego spotkania. Mamy wspólne poglądy w sprawie wykorzystania nadwyżki nauczycieli w systemie edukacyjnym. Inne niż rząd.
No ale on jest właśnie takim przewodniczącym, który jest dłużej niż 10 lat i dłużej niż 2 kadencje.
No ale rozmawiaj.
Myśli pan, że mu się to spodoba?
No to, czy się komuś podoba, czy nie, to jest słuszne. Tak samo zaproponowaliśmy kadencyjność w samorządach i tak samo kadencyjność w funkcjach politycznych. Po prostu demokracja stoi na wymianie elit i na tym, że nikt nie jest wieczny. No to jest podstawa demokracji wewnętrznej, czy w związkach, czy w partii, czy w polityce.
Za chwilę usłyszymy, że to rozwiązanie jest niekonstytucyjne, bo chce pan ingerować tym przepisem o kadencyjności szefów związków zawodowych w samodzielność organizacji.
Ale ten duch kadencyjności prezesa sądu, Trybunału Konstytucyjnego, prezydenta i tak dalej, wielu innych instytucji jest pewnym duchem zapisanym w Konstytucji, wyrażającym właśnie tę wolę, żeby demokracja mogła się odnawiać poprzez zmianę liderów. I nie wiem, no zobaczymy, Trybunał Konstytucyjny ewentualnie zdecyduje, ale bardzo bym się dziwił, gdyby tego typu dyskusje, znaczy gdyby tego typu propozycje spowodowały, że to jest niekonstytucyjne. Ja już przypomnę, że było w Sejmie głosowanie w sprawie kadencyjności funkcji samorządowych, to był projekt Ruchu Palikota. Większość parlamentarna to odrzuciła, ale nie było tam w opinii ani BAS-u, ani Biura Legislacyjnego żadnych napomknięć, że to jest niekonstytucyjne.
A dlaczego nie zacząć w takim razie od kadencyjności liderów partii politycznych?
Też wszystkie trzy projekty myśmy przygotowali jako Ruch Palikota. Niestety w Sejmie, podejrzewam, że tak samo będzie z tym prawem dotyczącym liderów związkowych, chociaż może akurat w tym przypadku inaczej, ale póki co wszystkie inne propozycje Sejm odrzuca. To jest oczywiście zrozumiałe, że tak się dzieje. Nic nie szkodzi. Nowa partia, która powstanie 6 października, te najlepsze projekty, które zostały odrzucone, ponownie przedstawi do debaty publicznej. Być może znajdzie się większość, bo Platforma się chwieje i uda się po prostu przeprowadzić te zmiany.
I ta nowa partia jest przykładem na to, jak można znaleźć skuteczny sposób na wyzerowanie licznika kadencyjności przewodniczącego partii. No bo w pana przypadku też miało być tak, że będzie pan maksymalnie 2 kadencje, a teraz będzie nowa partia, licznik zaczyna bić od nowa.
No dobrze, ale ja dopiero jestem pierwszą kadencję, pierwsze 2 lata.
A w nowej partii będzie panu się liczyło od nowa, czy to już będzie druga kadencja, jeśli pan będzie przewodniczącym?
To nie jest jeszcze zdecydowane, no ale oczywiście nie może być tak, że człowieka się w ogóle eliminuje. Znaczy, jak ktoś był dwie kadencje w parlamencie, to może być w samorządzie czy w związkach zawodowych. To nie jest tak, że w ogóle można być dwie kadencje. No, były prezydent może być premierem i tak dalej. Były prezes sądu może pełnić różnego rodzaju funkcje. Tego ludziom nie zabieramy, bo to byłoby też niedemokratyczne i niekonstytucyjne. Ale no, wie pan, to też nie będzie tak, że się partie będą zmieniały co dwie kadencje, żeby lider był dalej. To będą ludzie czytali jako fikcję. W tym przypadku nie o to chodzi, wie pan. To nie jest kwestia tego, czy ja będę mógł być, czy nie być liderem. Tu chodzi o to, że dzisiaj jest wielkie oczekiwanie społeczne na wielką formację centrolewicową. My ją budujemy.
To za chwilę o niej, ale jeszcze do związków wracając. Czy w projekcie zmiany prawa pracy ruchu Palikota jest postulat ograniczenia liczby związków zawodowych działających w jednym przedsiębiorstwie?
Tego żeśmy ostatecznie nie wpisali,
Dlaczego? Bo o tym pan mówił w kampanii wyborczej.
aczkolwiek jestem zwolennikiem tego rozwiązania. No, Grzegorz Ilnicki, prawnik z Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej, który przygotował i związkowiec, członek związków zawodowych, który przygotowywał ten projekt ponad rok czasu z grupą ekspertów, bo to jest naprawdę wielka nowelizacja, uznał, że dzisiaj, wierzę mu, bo zdecydował się poprzeć tak śmiałe rozwiązania dotyczące ograniczenia różnych przywilejów związkowych, że to nie jest realny problem dzisiaj w zakładach pracy.
Ale to pan w kampanii mówił, że to jest paraliż przedsiębiorstwa, jeśli jest kilkanaście związków zawodowych.
I
Mylił się pan wtedy?
że rozwiązuje ten problem kadencyjność funkcji. Bo w momencie, w którym jakby wiemy o tym, że można dokonać wymiany elit, to nie ma problemu powoływania kolejnych ludzi plus pół etatu związkowego. Bo na czym polega?
Panie przewodniczący, ale to, że jest kilkanaście związków, to jest zupełnie inny problem i dobrze pan to wie, bo trzeba rozmawiać z tymi związkami, a jeśli są 3, jest łatwiej niż kiedy jest 13.
I być może zgłosimy taką poprawkę, a jeśli się okaże, że znajdzie się większość na sali sejmowej, to ja jestem skłonny się do tego przychylić.
Skoro ruch Palikota chce ograniczać przywileje związkowe, to znaczy, że poprze projekt forsowany przez senatora Libickiego, jeśli chodzi o ulżenie pracodawcom w finansowaniu działalności związkowej?
No to jest projekt konfrontacyjny, to jest projekt, który de facto eliminuje związki zawodowe. Ja nie wychodzę z takiego założenia. Uważam, że związki zawodowe zdrowe, z kadencyjnością, bez przywilejów są potrzebne jako normalny element funkcjonowania przedsiębiorstw. I w ogóle wypchnięcie ich całkowicie jakby z przedsiębiorstw nie jest złym rozwiązaniem. Będzie jeszcze nawarstwiały się będą konflikty, złe emocje. To nie jest dobre.
Czyli nie podniesie pan ręki za tym rozwiązaniem, za tym projektem?
Nie znam w szczegółach tego rozwiązania, jak on trafi wreszcie do nas, do Sejmu, do parlamentu, do niższej izby, to będziemy to rozważali, ale wstępnie mówię nie.
Panie przewodniczący, czy ruch Palikota popiera postulat związkowców, jeśli chodzi o podniesienie płacy minimalnej?
Nie, my jesteśmy zwolennikami zwiększenia kwoty wolnej od podatku. Uważamy, że płaca minimalna dzisiaj w Polsce przy takim słabym rynku pracy spowoduje jeszcze większe problemy w tym rynku pracy, natomiast większa kwota wolna od podatku ulży tym osobom, które mają niskie dochody.
I tu mam problem, panie przewodniczący, bo zerknąłem na pana blog, na wpis z 18 marca i tam pan pisze, owszem, to o czym pan teraz mówi, że nakładanie kolejnych obciążeń na pracodawcę, dążenie do podnoszenia płacy minimalnej, krępowanie swobody zatrudnienia, o tak, to nośne hasła, ale to najczystszy populizm, obrzydliwie obłudny i ohydnie oszukańczy. I rozumiem, że tego się pan trzyma.
Tak.
Tyle, że spojrzałem też do dokumentu ruchu Palikota pod tytułem Nowe porozumienie społeczne. Strona 16. Postulat. Jak najszybciej należy podwyższyć płacę minimalną do poziomu umożliwiającego utrzymanie rodziny. To jest dokument z 2012 roku. To się już zmieniło? Jest nieaktualne?
Tego się wycofaliśmy. Po głębszych analizach uznaliśmy, że lepszym rozwiązaniem dzisiaj w Polsce jest zwiększenie kwoty wolnej od podatku niż podwyższenie płacy minimalnej.
Panie przewodniczący, jest pan za wprowadzeniem odpłatności za studia?
Nie.
Nowa partia centrolewicowa, którą pan tworzy, będzie za czy przeciw takiemu rozwiązaniu?
Przeciw oczywiście.
Jan Hartman, który chce być w zarządzie tej nowej partii, mówi: popieram odpłatność za usługi społeczne. Student, który musi zapłacić za studia, bardziej je sobie ceni.
Nie podzielam tego punktu widzenia. Nie we wszystkich sprawach musimy mieć dokładnie ten sam punkt wyjścia. Co więcej, program partii w tym zakresie przedstawimy 6 października. Jest on w trakcie właśnie uzgadnienia między liderami formacji, także z Janem Hartmanem. No i jak go przedstawimy, to myślę, że każdy, także Jan Hartman i wszyscy inni będą się tego, co przedstawimy, trzymali.
Może jest tak, że pan nie panuje nad tym, co się dzieje w tym pana środowisku, które tworzy nową partię. No bo skoro ktoś taki, kto chce być liderem tego nowego ugrupowania, wychodzi i mówi, płatne studia to jest to, no to
Trwa, wie pan, dyskusja. My jesteśmy w tej chwili na etapie zamykania właśnie tych rozbieżności. To jest całkiem normalne, że taka dyskusja trwa i że pojawiają się postulaty, które nie wszyscy akceptują. Po to właśnie ja konsoliduję część tej koalicji Europa Plus, żeby te rozbieżności, które mogłyby paraliżować koalicję wewnątrz partii uzgodnione w formule pewnej podstawy programowej, nie paraliżowały dalej działań tego nowego ugrupowania.
nowa partia wpisze do programu postulat płacenia za wizyty lekarskie w publicznej służbie zdrowia?
Też nie. To też jest postulat.
To też mówi Jan Hartman.
Tak, no on miał takich kilka wypowiedzi.
To może panowie powinni między sobą najpierw coś pouzgadniać i dopiero potem wychodzić do mediów i mówić, co ma być zrobione przez nową partię.
Ale nie, tu trzeba czytać intencje. Dzisiaj rzeczywiście, jak pan wie, problemem są gigantyczne kolejki do specjalistów i zablokowanie części służby zdrowia nie zawsze uzasadnionymi wizytami. Ale rozwiązaniem tego problemu, jak widzimy to po innych krajach, wcale nie jest odpłatność czy jej brak właśnie za wizytę u lekarza. Trzeba szukać gdzieś indziej rozwiązania służby zdrowia. Też żeśmy na ten temat wczoraj nawet rozmawiali, będziemy w piątek to kontynuowali. Jestem pewien, że 6 października przedstawimy spójny punkt widzenia w tej sprawie.
Podatek liniowy jest aktualny jeszcze w programie Ruchu Palikota i nowego ugrupowania, które pan zamierza stworzyć?
Trwa dyskusja i wszystkie te szczegóły 6 października. Też wczoraj dyskutowaliśmy o podatku liniowym. Przeważa koncepcja utrzymania jednolitej stawki właśnie na te trzy główne podatki,
18%?
ale rozważamy podatek właśnie progresywny, jeżeli chodzi o PIT, więc tu nie zapadła decyzja, trwają wyliczenia. Do poniedziałku powinniśmy mieć policzone, ile de facto trzeba zebrać pieniędzy na uruchomienie wielkiego projektu polityki gospodarczej, budowania właśnie przedsiębiorstw ze środków europejskich i przy bardziej zrównoważonym budżecie, który jest do tego potrzebny.
To już na koniec jeszcze jeden cytat z Jana Hartmana, który mówi tak. Retoryka Palikota jest kwiecista i ociera się o obrażanie. Widzę jednak, że Palikot przestał już wywoływać takie pyskówki. I znów dowód na to, że chyba nie za bardzo bacznie obserwuje to, co pan mówi, no bo wczorajsza konferencja w Sejmie pokazała coś zupełnie innego.
No nie wie pan co, no to
Mówił pan o Donaldzie Tusku, że to jest nieudacznik, o Jarosławie Kaczyńskim, że to jest oderwany kosmita.
Człowiek, który ma kwalifikację na portiera w Muzeum Pamięci Smoleńskiej.
I do jakiego absurdu doszła polska polityka?
Po co panu te pyskówki?
Ale mamy do wyboru życie. Wie pan co, no jeżeli ktoś miał 180 miliardów, żeby zbudować nowoczesne państwo i uruchomić wreszcie w Polsce koła zamachowe dla naszej przyszłości. Donald Tusk to miał takie możliwości jak nikt inny i nie potrafił tego zrobić.
Nie umie pan krytykować nie obrażając?
Ale to nie jest, no czy wie pan, a jak to nazwać? Znaczy jak nazwać sytuację, w której ktoś drugi raz z rzędu wygrywa wybory, ma przychylnego prezydenta, większość parlamentarną, gigantyczne pieniądze europejskie, to wszystko roztrwonił. A Jarosław Kaczyński, człowiek, który nie zbudował domu, nie posadził drzewa, nie miał dzieci, nie miał rodziny, który nie ma konta bankowego, prawa jazdy, który nigdy nie pracował, który nie był w kontroli, nie siedział w więzieniu, chociaż chciał siedzieć w więzieniu. Ten człowiek ma rozwiązać dylematy przyszłości, ma stworzyć miejsca pracy w Polsce, budować gospodarkę opartą na wiedzy. No przecież to jest, no ja apeluję do Polaków, żeby się opamiętali. Nie możemy tkwić w tak absurdalnym wyborze między właśnie kimś takim, tak nieudolnym premierem jak Donald Tusk i kimś tak fikcyjnym, oderwanym od rzeczywistości jak Jarosław Kaczyński.
A ja apeluję, żebyśmy rozmawiali może z mniejszym poziomem emocji, bo czasem może one są niepotrzebne. 6 października, jak rozumiem, dowiemy się, że Janusz Palikot jest z formacji WIR.
Boli mnie to, wie pan. Nie wiemy jeszcze, jaka będzie nazwa partii.
Wolność i równość.
Nie wiemy, jaka będzie nazwa partii. Trwają w tej sprawie i już konsultacje wewnętrzne w zasadzie zakończone. Jest jakaś pula nas, na której jest zgoda i tych partii, które...
Pisze o tym Rzeczpospolita, Nowoczesne Państwo, Nowoczesna Polska, Wolność i tolerancja.
Będziemy, za 2 tygodnie będzie mniej więcej wiadomo co.
Zobaczymy 6 października. Janusz Palikot, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo proszę, dziękuję.
Marcin Zaborski, do usłyszenia.
Dziękuję.